Panie prezesie, inflacja bije rekordy, już niedługo można powiedzieć pół żartem, pół serio, że chyba wszyscy będziemy milionerami. A co pan na to?
Eee, eee, to od razu bije rekordy. Proszę panów, inflacja na, na, na ziemiach polskich lat temu sto równo wynosiła dziesięć razy więcej i, i ludzie jakoś przeżyli. Także nie bije rekordów, tylko po prostu rząd dodrukowuje pieniądze i w ten sposób nas okrada. Mówiłem już o tym, więc nie będę się, nie, nie będę się tutaj powtarzał, na czym polega, na czym polega technika nakładania podatku emisyjnego, bo tak to można, mo-, można określić. Natomiast co jest groźne w tej chwili, to to, że nasz ukochany rząd obiecał tam jeszcze rozmaite obniżki podatków, natomiast nie zmniejszył wydatków, z czego wynika, że będzie pieniądze dodrukowywał w jeszcze większym stopniu, z czego wynika, z czego wynika, że inflacja pójdzie w górę i tak myślę, że piętnaście stopni to piętnaście procent to możemy oczekiwać już w marcu. Nie wiem dokładnie, jak to będzie, proszę, proszę kolegi, kolegi Mentzena pytać, bo on jest, bo on jest od, od praktyki, ale na moją, na moją ocenę gdzieś tak, gdzieś tak powinno dojść.
A co pan myśli o polityce banku centralnego? Rozumiem, że pan jest przeciwnikiem takiej funkcji, jak, jaka istnieje, no ale chyba nawet na wolnym rynku te stopy procentowe obecnie są zbyt niskie. I czy bank centralny N B P czasem nie podnosi ich zbyt wolno?
Jak są zbyt niskie, to gdyby bank centralny w ogóle się odżegnał od zajmowania się tymi stopami, to by wzrosły same. Także, także no, jeżeli ja słyszę, że rząd ma cel inflacyjny, czyli świadomie chce nam zafundować inflację, no to znaczy, że rząd odpowiada za wszystko, również za stopy procentowe. No i teraz również odpowiada za wszystkie skutki podwyższania i zmniejszania stóp procentowych. Nie rozumiem, dlaczego rządowi na tym zależy, żeby być za wszystko odpowiedzialnym. Jak jest wolny rynek, to wtedy rząd nie jest za nic odpowiedzialny i, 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 nikt, i nikt nie pójdzie siedzieć.
Czy to czasem nie jest tak, że to nie rząd chce być za wszystko odpowiedzialny, ale to ludzie chcą, żeby rząd wyręczał ich?
To jest dobre, dobra, słuszna uwaga. Rzeczywiście ogromna większość ludzi wierzy, że jak jest coś nie w porządku, to trzeba rząd ma powołać nowy urząd i ten urząd tę sprawę załatwi. Otóż yy, najlepszy w dwudziestym wieku, yy, w drugiej połowie dwudziestego wieku prezydent Stanów Zjednoczonych świętej pamięci Ronald Reagan otwarcie mówił, że rząd nie może wam żadnych problemów rozwiązać, rząd może wam jedynie stworzyć nowe problemy. Yy, no, każde, każda, proszę zrozumieć, świat jest, składa się z nieskończonej ilości elementów.
Są takie elementy, które w ogóle nie zauważamy, prawda? I w życiu, i w naszym organizmie, i tak dalej. I jeżeli coś robimy, to możemy oddziaływać tylko na kilka elementów, bo tylko tyle jesteśmy w stanie spamiętać naraz, no, siedem elementów i tak dalej. Natomiast ta ilość jest nieskończona. Jeżeli my zaburzymy pozostałe elementy, to występuje w każdym żywym organizmie reakcja odwrotna, która powoduje, że organizm stara się wrócić do stanu poprzedniego i skutki tego są z reguły, z reguły są zadziwiające dla ludzi, którzy dumni z siebie przeprowadzili. No, no, klasyczny przykład to jest, jak się Amerykanom udało zrobić prohibicję. No i główny, główny taki pastor, który był zwolennikiem prohibicji, oświadczył, kiedy to przeszło już przez, przez te wszystkie stany, zostało zatwierdzone, mówi: niebo otworzyło się nad nami. Nie minęło kilkanaście lat i trzeba było tę, tę ustawę o prohibicji odwoływać, bo wzrosła korupcja, korupcja, pijaństwo, przestępczość i w ogóle, i w ogóle wszystko, prawda? Czy to, czy to coś ludzi nauczyło? Nie. To samo jest w tej chwili załóżmy z marihuaną, prawda? Ludzie powtarzają dokładnie ten sam błąd, dokładnie ten sam błąd, ludzie to niczego nie nauczyło.
Jak to się odnosi do tarczy antyinflacyjnej, którą rząd przygotował? Bo w pewnym sensie jest ona pożyczeniem tego, co proponowała Konfederacja, czyli obniżki podatków.
Tak, tak. I to jest działanie jak najbardziej słuszne, tylko temu musi towarzyszyć obniżka również wydatków, prawda? Nie wszystkie, nie wszystkie obniżki e, tych podatków spowodują spadek wpływu do budżetu. Jeśli na przykład obniżymy akcyzę od benzyny, to całkiem możliwe, że ludzie w wyniku tego będą więcej jeździć i nawet jeżeli zapłacą na benzynę o piętnaście procent drożej, to jeżeli dwadzieścia procent taniej, to jeżeli będą jeździli o dwadzieścia procent więcej, to rząd jeszcze na tym zarobi. Także wcale nie jest powiedziane, że zgodnie z krzywą Laffera, prawda, że jak jest za duża, jak jest za duży podatek, to jego obniżka powoduje wzrost wpływu do budżetu, a nie spadek.
Więc tutaj rodzi się pytanie, jakie wydatki można realnie obciąć? Bo mówi się o biurokracji, ale tak naprawdę największą częścią wydatków państwa jest to, są to emerytury, są to wydatki, które wydają się trudne do uniknięcia.
Znaczy, emerytur nie można obciąć, bo są to zobowiązania, natomiast co można zrobić? Wydatki na oświatę i na, i na służbę zdrowia są to dwa, dwa główne, że tak powiem, filary wydatków państwa. Bo emerytura to jest osobny zupełnie fundusz, więc tam się do niego dopłaca. dwadzieścia procent tego funduszu się dopłaca z, z podatków, ale pomijmy tę emeryturę. I w obu można zaoszczędzić gigantyczne pieniądze. Państwo sobie nie zdajecie sprawy, ale na jedno dziecko w szkole państwo wydaje tysiąc pięćset złotych miesięcznie. Przecież gdyby rodzice mieli te tysiąc pięćset złotych w ręku, to by spokojnie, spokojnie załatwili szkołę za tysiąc i, i, i mieliby jeszcze pięćset w kieszeni.
To są gigantyczne, gigantyczne pieniądze, które idą na różne fan, fanaberie, prawda, rządowe, że muszą być takie podręczniki, a nie inne, prawda, na koszty wszystkich ekspertów, którzy to wszystko robią. No, gigantyczne koszty są. Ja pamiętam, jak, jak chodziłem do szkoły, to się uczyłem liczyć na, na zapałkach. Dzisiaj nie mogą być zapałki, dziecko się może otruć, muszą być specjalne patyczki do liczenia, prawda. Dziecko się uczy przez cztery dni na patyczkach, potem te patyczki wyrzuca, prawda, i się tylko zatruwają środowisko. Także są to gigantyczne koszty. Drugi to jest służba zdrowia, gdzie koszty też są gigantyczne. Gigantyczne, marnotrawstwo jest gigantyczne. Szpitale pełne są aparatury, która stoi po piwnicach, nie, nie rozpakowana nawet, bo trzeba było kupić, bo była okazja, bo dawano pieniądze, a, a potem nikt nie ma, nie ma ludzi wykwalifikowanych, żeby się tym zajęli. No, więc to coś, coś gigantycznego w ogóle. Także w tych dwóch filarach można najwięcej zaoszczędzić.
Czy ja dobrze zrozumiałem? Bo tutaj chyba i obóz rządzący, i tak zwana totalna opozycja powiedziałby jednym głosem, co jak co, ale na edukacji i na zdrowiu nie można oszczędzać.
No ale to nie powód, żeby wyrzucać pieniądze w błoto. E, jeszcze raz mówię, zamknijmy państwowe szkoły, dajmy rodzicom po tysiąc złotych do ręki i zobaczycie państwo, jak świetnie, jak świetnie będzie działała, działała edukacja.
Czy pan ma na myśli tysiąc złotych do ręki dosłownie w gotówce, czy bon edukacyjny, o którym pan...
W bonie edukacyjnym najlepiej.
No tak.
W przyszłości być może będziemy, będzie można po prostu zlikwidować podatek i ten, ale na początek, żeby, żeby uspokoić ludzi, którzy się będą bali, że, bali, że rodzice wydadzą na coś innego. W bonie edukacyjnym oczywiście.
Bo są, no oczywiście tutaj przy tym pomyśle zawsze pojawiają się zarzuty, że jest grupa rodziców, która no, wydałaby to powiedzmy na produkty, które są e, obłożone wysokim podatkiem akcyzowym.
Tak to nazwijmy. No to dzięki temu budżet, budżet by zarobił. Natomiast mówiąc, mówiąc szczerze, no, zdolności są na ogół dziedziczne, zarówno genetycznie, jak i kulturowo. Jeżeli mamy takich rodziców, to właściwie szczerze mówiąc, nie, nie wiem, czy ich dzieciom dobrze jest dawać, dawać wiedzę do ręki. Ja zupełnie szczerze mówię i proszę to, nie mówię, mówię, mówię to po raz dziesiąty. Wiedza to jest broń. O ile pistolet można dać człowiekowi do ręki, to wiedza jest znacznie groźniejszą bronią niż pistolet. I dawanie wiedzy idiotom jest bez sensu, bo produkujemy idiotów z dyplomami. Moje klasyczne zawołanie w tym miejscu jest: pomyślcie Państwo, jak świetnie by wyglądał internet, gdyby trzydzieści procent ludzi w Polsce nie umiało czytać i pisać.
No ten ostatni argument byłby ważny, gdyby nie TikTok i inne, <laughs> i no YouTube, przecież tutaj rozmawiamy. No właśnie, tutaj dopytam tu na koniec. Czy nie wiem do końca, co pan postuluje, gdy pan mógł to szerzej objaśnić. Czy pan jest za jakąś formą cenzury, czy ograniczeniem edukacji pewnych ludzi?
No postuluję po prostu, żeby nie to, nie, nie, a ja nie chcę niczego ograniczać. Każdy to chce, powinien, powinien dziecko uczyć. Jeżeli ktoś nie chce, no to wie pan, Lincoln był analfabetą. Onassis, właściciel największej floty na świecie tankowców, był analfabetą. No to Trudno byliby analfabeci, ale szczerze mówiąc, w dzisiejszych czasach jest ciężko być w miarę inteligentnym i, być, i zostać analfabetą. To wymaga naprawdę dużego, dużego wysiłku.
Czyli panu bardziej o to chodzi, żeby nie przymuszać kogoś do nauki, kogoś, kto nie chce tej nauki, bo...
Tak. Po prostu, po prostu żeby, żeby nie przymuszać. Dzieci no, oczywiście nauczą się czytać i pisać. Jedne się nauczą w pół roku, drugie się nauczą w trzy lata, to różnie bywa. Natomiast szczerze mówiąc, szczerze mówiąc, resztę to już się może douczyć we własnym zakresie i, i, i w tym, tym co, co potrzebuje. Ja na przykład uważam, że męczenie dziewczynek, które tego nie chcą, matematyką jest bez sensu. Jakby się pouczyły szyć, pouczyły się nauczyć śpiewać, grać na jakimś instrumencie, malować, to im się bardziej przyda niż, niż nauka matematyki, prawda? Zresztą nie, nie, niektórym chłopcom też.
Panie prezesie, może zakończmy jakąś radą praktyczną. Zaczęliśmy od inflacji, więc może skończmy na tej inflacji. Jak teraz oszczędzać? Co robić z naszymi finansami w erze, której no, w banku jak zostawimy pieniądze, no to większość zje nam inflacja. No jak trzymamy pod poduszką, też większość zje nam inflacja.
Pamiętać,
Co mamy zrobić?
pamiętać, pamiętać o tym, co mówił Milton Friedman, że każda złotówka wydawana przez państwo to jest czterdzieści groszy straty. Dlatego trzeba radykalnie zmniejszyć budżet, dzięki czemu się zwiększy ilość pieniędzy w naszych kieszeniach, a my je wydamy lepiej, więc to jest te czterdzieści procent oszczędności. Proszę Państwa, jeżeli w budżecie jest w tej chwili, nie, nie pamiętam, ale czterysta miliardów albo coś koło tego, to czterdzieści procent od tego to jest szesnaście miliardów. To jest, proszę Państwa, szesnaście miliardów podzielone przez trzydzieści sześć milionów, no to jest, proszę Państwa, pięćset złotych na, na jednego obywatela yy, zmarnowanych pieniędzy. No to jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo. Yy, I nie no więcej, pięć tysięcy, przepraszam bardzo, pięć tysięcy. Pomyliłem się o jedno zero. Także to są, to są naprawdę duże pieniądze. Są takie rodziny, dla których pięć tysięcy to jest ogromna, ogromna yy, różnica. No ja to tam przeżyję, ale, ale ktoś to no, ma tam, ma tam dochody dwa i pół miesięcznie, to jest dwumiesięczna pensja. Tak? Także trzeba to radykalnie rozwiązać, zostawić pieniądze, pieniądze ludziom. A teraz co robić w tym, w tym ustroju? No nie wiem, no. Ludzie rozsądni kupowali złoto, prawda, a to inne, a to inne rzeczy, a to platynę. Trudno mi teraz, teraz, teraz powiedzieć, który, które, która przechowalnia jest lepsza i nie kupują nieruchomości, prawda, w panice inwestują, inwestują w mieszkania, w ziemię. No, ludzie uciekają jak mogą od, od pieniądza, od pieniądza, no bo wiadomo, że on traci na wartości.
Rozumiem. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.